Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawy leona kropka p l. Dzisiaj znajdujemy się w Kamiennej Górze, ponieważ jak zapewne część z Was słyszała, również w tej miejscowości miały być ukryte skarby. W tym przypadku mamy do czynienia z tak zwanymi złotymi ciężarówkami ukrytymi w podziemnej hali, tudzież sztolni. No i ja właśnie znajduję się na miejscu, w którym dwa dni temu były prowadzone prace. Przyjrzyjmy się może teraz temu terenowi. Jakiś już czas temu w miejscu właśnie, które tam widać przed nami, zostały wykonane badania georadarem i na trzecim metrze, trzy metry pod ziemią, została zauważona pierwsza anomalia, natomiast pięć metrów poniżej gruntu została zauważona druga anomalia. Na tej podstawie wytypowano miejsce do wykonania odwiertów kontrolnych, przez które do sztolni miała być wprowadzona kamera inspekcyjna. Tutaj przed nami jest taki pas ziemi, teraz już zaorany. Te pierwsze takie prace, wykopki, że tak powiem, zostały wykonane w piątek. Dzisiaj mamy niedzielę. W piątek tutaj e, zrobiono odwierty. Pierwszy odwiert e, został wykonany mniej więcej w tym miejscu. Niestety na nic nie natrafiono. Na zdjęciach, które możecie zobaczyć na stronie R T I dwadzieścia cztery kropka p l oraz na profilu na Facebooku tygodnika, regionalnego tygodnika informacyjnego. Tutaj zostały wykonane wykopy. Tych wykopów już tutaj nie ma. Zaraz Wam powiem dlaczego. Natomiast drugi, drugi odwiert został wykonany prawdopodobnie tutaj, tak to sobie ogarniam, ponieważ tutaj również mamy zaorany pas ziemi. W piątek wykonano dwa odwierty, niestety nic na nic nie natrafiono. W sobotę miały być te prace kontynuowane, no jednak uznano, że te prace kontynuowane nie będą. No i w sobotę tylko po prostu zasypano yy, tą wybraną, wybraną ziemię i, no i teren wygl-, wygląda tak, jak wygląda, a więc wygołocony z krzaczorów i tak dalej, dziury zasypane, nic nie odnaleziono. No i teraz po prostu nie wiemy, czy te prace będą kontynuowane, czy nie. No moim zdaniem nie będą, ponieważ skoro w tych wytyp-, wytypowanych miejscach nic nie odnaleziono, no to nikt sobie nie będzie raczej drugi raz e, robił kłopotu i wjeżdżał tutaj sprzętem, e, wiertnicami i tak dalej, żeby ponownie kopać. No, czy jest tutaj coś ukryte, czy nie? Osobiście wątpię. Gdzieś tam w sieci można znaleźć informację, że ta hala, w której miały być te ciężarówki, bodajże ich pięć aż miało być, miała mieć wymiary czterdzieści na czterdzieści metrów. Sporo, bardzo sporo. W zasadzie tak sporej hali nie widziałem, chociaż może w Czechach, ale to była ogromna fabryka. Natomiast nie wyobrażam sobie tak dużego obiektu, który miałby się gdzieś tutaj znajdować. A właśnie, zadajmy sobie również drugie pytanie.
Z jakiego powodu taka hala miałaby się właśnie tutaj znajdować? Niedaleko stąd znajduje się Antonówka, osiedle Antonówka, w którym podczas drugiej wojny światowej była produkowana amunicja. Jest to bardzo duży obszar leśny obecnie, wszystko pozarastane. I tam, tam mamy właśnie bardzo dużo budynków, również tych podziemnych. No i są takie informacje, że również pod ziemią ta produkcja była kontynuowana. Tam być może miały się również znajdować magazyny. No i właśnie ta hala miała być częścią jakiegoś tam magazynu tej Antonówki, tej fabryki. Przy czym no, wydaje się to bardzo mało prawdopodobne. Jeżeli już znaleziono by jakąś anomalię, bo ponoć znaleziono tak na trzecim i piątym metrze, to być może było to związane z kopalnią, ponieważ na terenie, terenie Antonówki działała kopalnia, co najmniej jedna, o jednej mi wiadomo, natomiast, natomiast nie znamy przebiegów jej chodników, więc być może tutaj rzeczywiście są jakieś podziemia, ale raczej nie o tych wymiarach. Jeżeli, jeżeli była to kopalnia z tamtych lat wojennych, to tam chodnik mógł mieć, nie wiem, z metr szerokości i tyle samo wysokości, ewentualnie półtora metra. A więc gdybyśmy chcieli rzeczywiście na jakąś pustkę trafić, to taki odwiert musieli, musielibyśmy wykonać co, co dwadzieścia centymetrów. Także Kamienna Góra chyba jest tematem wyczerpanym, ponieważ no, moim zdaniem chyba prace będą zakończone, zakończone na tym etapie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to powiem to jeszcze raz, odwiedźcie stronę R T I dwadzieścia cztery kropka p l albo profil Arado, podziemia w Kamiennej Górze Arado na Facebooku. Tam również znajdziecie zdjęcia prowadzonych tutaj w piątek prac. Dobra, to by było chyba na tyle. Jeżeli coś się tutaj oczywiście zmieni, jeżeli jakieś prace będą kontynuowane, to Was o tym powiadomię. A my widzimy się we wtorek szesnastego sierpnia w Wałbrzychu, ponieważ we wtorek oficjalnie ruszają prace przy wydobyciu tak zwanego złotego pociągu. No i cóż mogę powiedzieć więcej. Do kolejnego!